Yo, yo, żywioł.
Yo.
Yo.
Wiejski rap?
<laughs>
Wiejski rap?
Wiejski rap prosto z serca.
Wiejski rap, może być, może być. Etno rap, wiejski rap.
Tak.
Filozoficzny wiejski rap. Ze środka polskiej amazońskiej dżungli.
<laughs> Tak.
Jak się poznaliście?
Z tą filozofią to trochę trafiłeś. Poznaliśmy się... Zresztą to jest taka dosyć długa historia, bo... A mamy chyba skrócić. <laughs> Nasz kolega w pewnym momencie postanowił, biorąc udział w takich zlotach towarzystwa Rainbow Gathering, pozbierać wszystkich, którzy tam grają, śpiewają cokolwiek na instrumentach, żeby nagrać takie mantry jakieś tak zwane hipisowskie, powiedzmy. I tak.
Towarzystwo Rainbow Gathering brzmi dobrze jak na karawanę hipisów.
Bardzo, bardzo dobrze brzmi. Próbowałem to delikatnie ująć. I ta karawana hipisów akurat grających pojawiła się u nas w studiu pod Piłą w Pokrzywnie i zaczęliśmy nagrywać te pieśni.
Wyszło zupełnie odwrotnie.
No i z tego całego towarzystwa wyłapaliśmy się, że tak powiem, wzajemnie i postanowiliśmy stworzyć projekt. Prawdopodobnie nawet gdybyśmy się kiedyś spotkali, ale nie w takich okolicznościach, to no nie wiem, czy by coś z tego wyszło, nie? Być może tak.
Kto wie. Nie wiem, czy coś by z tego wyszło, jakby lolki mi nie powiedzieli, że kiedyś też chcieli robić akustyczny rap. Ja kiedyś robiłem już wcześniej z zespołem Open Source taki acoustic jazz rap, bardziej z jazzem połączone z funkowymi takimi groove'ami. Co się zaczęło w ogóle od tylko dwie gitary akustyczne i rapowanie. Jakby trzy osoby, że żadnej perkusji, żadnego basu na początku tam nie było. Taka bardzo minimalistyczna forma, trochę w stronę Piatnicy, ale mniej regowo. I później miałem przerwę, bo podróżowałem parę lat po Amerykach, południowej, troszkę środkowej. I wróciłem i chciałem coś zacząć od nowa w tą stronę. Znowu wrócić do rapowania po długim czasie, kiedy prawie tego nie robiłem. I właśnie tak się napotoczyli ludzie, którzy mieli też zajawkę, żeby coś zrobić. I właśnie taki więcej folku, więcej etno, w to chcieliśmy włożyć więcej, w ogóle szersze dużo brzmienie niż tylko gitara i słowo.
Bartek wyciągnął te swoje wszystkie zabawki, typu jakieś fujary,
Tak, bo
Bębny obręczowe.
flecidły, jakieś, tak, jakieś te perkusjonalia, jakieś tak, dokładnie.
Kogutki, tak?
Czakapy.
Czakapy tam przyjechał z instrumentem zrobionym z trawy i my stwierdziliśmy, że dobra, no to my też zaczniemy zwozić jakieś klamoty, no to się okazało, że tego mamy trochę. Jest jakaś mandolina, są skrzypce, jest banjo, którego nie używaliśmy praktycznie, no w zasadzie sporadycznie.
Jest jakieś banjo?
I to była przestrzeń, tak, wyszło z szafy, no.
No i wyszło z szafy.
No.
I udaje się. No musimy powiedzieć, że nie jesteśmy teraz w pełnym składzie. Pozdrawiamy Wojtka, pozdrawiamy Karola,
Pozdrawiamy Wojtka.
Łukasza.
Karwila,
Gdzieś tu się kręci.
Łukasza również pozdrawiamy, tak.
Łukasza i wszystkich, którzy są w tym składzie, bo skład jest rozszerzony.
Albo rozszerzany regularnie.
A dzisiaj Karola, Karol, czyli Lolki i
Tak jest.
Tak jest.
Bartek, tak?
Tak jest.
Tak, tak.
Teraz kto wam robi poezję? Bo...
No Bartek jest tutaj,
Bartek. Teksty
Teksty piszę ja.
MC.
pisze Bartek.
Poza ostatnio popełniliśmy jeden cover i poza utworem Tribus, który jest nie wiadomo skąd, z którego miejsca dżungli i w jakim języku też do końca nie wiadomo, jest jakiś miks hiszpańskiego, to poza tym to wszystkie teksty są moje, moje nowe podejście do pisania tekstów i do rapowania mniej skomplikowanie niż kiedyś, ale nie banalnie. O, tak się staram. Bardzo tak z serducha, bez banałów, bez wchodzenia w zbytni patos. Też staramy się to mimo wszystko dosyć pstrokacie robić i kolorowo i...
A jednak w jakiś tam sposób literacko, bo nie jest to język, powiedzmy, potoczny, nie? Tak do końca.
Tak, tak.
Tak, tak, właśnie taki bardzo filozoficzny wiejski rap ze środka dżungli.
Tak, tak.
Karola, powiedz mi tak, bo masz skrzypce, a brzmią jak altówka.
<laughs>
Taki zamiar chyba. I w którą stronę to podąża? Jakie macie plany, powiedz mi jako kobieta? Jak wygląda twoja perspektywa na żywioł?
Dobra, no to zacznijmy od tych skrzypiec, bo wypadnę z tematu. <clears throat> No to ja jestem w ogóle z wykształcenia altowiolistką, ale kocham skrzypce, no i moim zadaniem, znaczy chciałam z instrumentu ze skrzypiec zrobić altówkę właśnie, takie obniżyć na maksa, nie, żeby brzmiały jak altówka. To, no, bo mi się to bardzo podoba, a jednak na altówkę mnie nie stać w tej chwili jeszcze. No, to jest pierwsza rzecz, a już
Już niedługo.
Czyli plany
<laughs>
Już
są na
niedługo.
niedługo.
altówkę. Plany są na altówkę.
Zbieramy na
To jest...
Tak, tak, myślę, że plany są na altówkę.
altówkę dla Karoliny, tak.
A na żywioł?
No patrz.
Albo może na fidel, bo fidel ma 6 strun, nie? Ma tą dodaną altową strunę, być może kiedyś fidel. Na razie bazuję na... Robię to na instrumentach, które po prostu mam, nie?
Patrz, to wszystko jest nowe dla mnie, to co ona mówi. Ja nie wiedziałem, że ona jest altowiolistką, że jakiegoś Fidela chce nam do składu dorzucić.
Tak? A, tak, tak, tak.
<laughs>
No.
Będą niespodzianki jeszcze.
Będą nie...
Fidel zawsze kochany, chociaż dyktatura. No.
A, tak. <laughs> Nie mówmy o tym.
Partytura.
Wczoraj właśnie mieliśmy tutaj w tym samym miejscu rozmowę z mistrzem tegoż instrumentu, czyli z Robertem z zespołu Żywiołak. Pozdrawiamy. No i tak, a jakie są plany mój na ten zespół? Moje plany na zespół? No plany są takie, żeby się zespół rozwijał, żeby nagrać drugą płytę, żeby jak najwięcej koncertować, również w klubach, nie tylko w sezonie wakacyjnym, bo na razie to jest sezon wakacyjny, tylko to są festiwale. <clears throat> No i bardzo bym chciała pokoncertować również w klubach.
Szukamy ludzi. Jak chcesz się jakby nami zająć, booking manager albo manager, to jakby szukamy takich ludzi.
Właśnie.
Ktokolwiek widzi w nas potencjał, a my widzimy, więc... <laughs>
No ja widzę, słuchajcie, natomiast nie wiem, czy ja jestem na tyle kapitalistą, żeby robić wam management, także żeby się nie skończyli jak socjalizm, nie?
Dostrzegamy, doceniamy siebie.
<laughs>
Ale pewnie na razie pomagasz tym kolorowym okienkiem, więc...
Tak. Dobra, no to kiedy ta płyta w takim razie?
Lubimy kolorowe okienka.
No jak ma być druga płyta, tak, sezon wakacyjny, jak podsumujecie, no to pewnie siądziecie nad płytą, gdzieś jakieś studio pod Piłą, tak?
Mamy takie studio.
Tak, no mamy takie studio pod Piłą, jest to studio należące do Stowarzyszenia Ludzi Kreatywnych Pokrzywa. Ja jestem członkiem zarządu tego stowarzyszenia, więc praktycznie studio mamy do dyspozycji. Natomiast no, kiedy płyta, teraz jesteśmy w ferworze koncertowania na razie i kolejna rzecz, że my w bardzo specyficzny sposób pracujemy, bo nie mieszkamy w jednym miejscu. Jesteśmy rozsypani dosyć mocno, znaczy ja z Karoliną jesteśmy z Piły, Bartek, tak,
Wielkopolska, Lubelszczyzna.
Tak.
Lubelszczyzna, Wojtek jest
Wojtek tam, gdzie akurat jest, to
W drodze.
ziemia lubuska, tak, okolice Gorzowa Wielkopolskiego.
pewnie w drodze, w drodze.
I też to jest człowiek, który właśnie żyje drogą, on ciągle podróżuje, gdzieś tam się przemieszcza. Więc Bartek przysyła nam czasami teksty, my coś próbujemy szyć i dłubać, ale tak na dobrą sprawę najlepsze wyniki, efekty, pomysły na kolejny materiał powstają, kiedy się spotkamy w tym studiu. I takie momenty to są jakieś tydzień czy 2 tygodnie na przykład, które sobie wygospodarujemy powiedzmy raz na pół roku. I wtedy generalnie powstaje cały materiał, a potem w następne takie spotkanie staramy się nagrać ile się da. No i pozostają nasze partie, moje i Lolka z tego względu, że my po prostu mieszkamy przy tym studiu i możemy sobie to dograć kiedy chcemy i doaranżować.
Tak, możemy sobie to kiedy... Tak. No to taki plus ma również Wojtek, bo <clears throat> on...
Dobra, to taka sesja, rozumiem, po sezonie jesienią, taka pierwsza.
No,
No raczej
Taki
prawdopodobnie tak się stanie.
tak, raczej tak.
tydzień, tak?
Ja to namawiam zespół w tym momencie, żeby nie skupiać się jeszcze na drugim albumie, tylko skupiać się nadal na jakby graniu pierwszego albumu i teraz wejść trochę też w to, co częściej się teraz robi w branży, czyli od czasu do czasu wrzucić singiel.
A.
Nie to, że singiel zapowiadający album, tylko singiel po prostu, że jesteśmy tutaj, jakby tworzymy nowe rzeczy, nie? One powstają, nie? Ale nie pokazujemy wszystkiego. Jak ktoś chce zobaczyć wszystkie nowe rzeczy, to zapraszamy na koncert, bo tam zawsze testujemy jakby wszystko, co nowe wchodzi, to jest testowane na koncercie.
Jak Pink Floyd, no.
Nie czekamy na jakieś wielkie premiery tego, że tylko to od razu wjeżdża na koncert, jest udoskonalane na koncercie oraz jakby Na koncercie jakby odsłuchując to potem, jakby widząc feedback publiki, też zastanawiamy się, co jeszcze zmienić w tym numerze. I w tym momencie będziemy mogli wejść do studia i tak oto nagrać już jakby, bo na koncercie już jakby zobaczyliśmy, jak to jest. Jakby
Czy to działa, czy nie działa.
Czy to działa?
tak, czy to działa, czy nie
Testowane na
Tak.
działa.
ludziach, tak?
Skondensować form.
Na publice.
Tak. To jest,
Tańczą, tak, transują czy nie transują. No bo to jest transowe, tak? Tak jak wczoraj ludzie się pięknie bawią.
jest.
Jest, ale też grając 16 kawałków na koncercie, to niektóre jakby kończą się po 2 minutach, niektóre po 3, a niektóre się rozciągają do 8 minut, więc tak
Nie ma znudzenia.
Tak.
Nie, ja z perspektywy widza i odbiorcy, no to nie nudziłem się.
jakby... Tak, tak.
Także
Poza tym, wiesz, no to jest fajne, tak? No masz taki krążek, prawda, tutaj o, jest to jakaś zamknięta forma naszej pracy, zwieńczenie jakiegoś tam etapu twórczości.
Cieszymy się bardzo. Etapu.
Super, świetnie, można to.
Tak jest.
Natomiast dzisiaj praktycznie nośniki fizyczne w kulturze coraz słabiej funkcjonują, prawda? To jest tak, to
No bardziej cegiełkami dla artystów, tak.
Dokładnie.
wszyscy korzystają ze streamingu.
Albo artefaktem po prostu, który chcesz mieć pamiątką po
Tak, to
Mamy też kasety.
zespole, który ci... Mamy również kasety.
jak chcecie taki artefakt bardziej vintage'owy, to mamy tutaj też kasetę.
Tak,
stereokasetę, tak?
Tak.
dokładnie.
<laughs>
Zespoły wydają się na winylach, ale Beyoncé wszystkie tłocznie
Chyba stereo, no.
Słuchajcie,
winyli zablokowała, więc stwierdziliśmy, że jednak kaseta, nie?
Tak.
No.
ciekawostką tych kaset jest to, że je osobiście nagrywał Łukasz Downar, czyli Duncton z Kamienicy Cudów
Tak, tak.
Z Lublina.
w Lublinie, tak? I każda jest ręcznie opisana i opatrzona ręcznie dodanym numerem. One są nagrywane na kasetach z odzysku. To nie jest jakaś nowa partia, tak, no, nowa partia.
Upcycling.
Dokładnie.
Także <clears throat> słuchajcie, z jednej strony jest
Ekologia po całości jest.
Znam tą technologię.
to, jest tak, wspaniała, nie? Też ją pamiętam.
Dożywotna gwarancja.
Na
Skleimy jakby co.
przykład na Irenie Santor miałem Lady Pank albo Marillion kiedyś, ale <clears throat> no właśnie, z jednej strony jest to dla nabywcy gratka, a z drugiej strony, jeśli chodzi o jakość dźwięku, to nie wiadomo, ile razy ta kaseta <laughs> była nagrywana, więc możecie trafić bardzo fajnie, a możecie trafić po prostu na to, że to macie, a czy da się to posłuchać? Podejrzewam, że się da, chociaż te pierwsze trzy, my mamy akurat egzemplarz, który świetnie działa.
Słuchaliśmy, były świetne.
Nie?
No Duncton sprawdza, czy to brzmi.
Tak, on sprawdza, natomiast ktoś mi się kiedyś poskarżył, że ta kaseta jakoś tak mocno szumi. <laughs>
Aha.
Może ma nieczyszczoną głowicę w
Dokładnie. Ja
Chyba że.
magnetofonie.
myślę, że to wina
Ja myślę, że
No
sprzętu, bo nasze kasety
to
tak,
są najwyższej
magnetofon. Tak, tak.
magnetofon, tak.
jakości.
Pewnie magnetofon.
Słuchajcie, dobra, no ale żeby to fizycznie dotknąć i mieć, czy w ogóle jakoś słuchać w formach innych, to trzeba do was dotrzeć. To w takim razie gdzie w sieci i prosimy o dokładne tu teraz koordynaty i adresy, żeby
Tak.
Dokładne koordynaty.
was można było znaleźć. Czyli żywioł,
ŻYWi JOŁ. Wpiszcie
Żywi
Żywi?
ŻYWi JOŁ,
ją.
żywi spacja ją.
Ją.
ją,
I wykrzyknik na końcu.
Wykrzyknik.
No też akurat no,
czyli tak?
Chociaż na Facebooku bez wykrzyknika, bo nie wolno tam,
O.
bo się nie da.
nie da się.
No tutaj jest, o proszę bardzo.
Znajdziecie nas na Spotify'u, na Tidalach, na innych różnych streamingach. Też proszę ŻYWi JOŁ wpisać.
Na Apple Music.
Co, jak to trafi do tej zdrojowej, to tam linki się pojawią do tego.
Tak, pojawią się i też opiszemy tutaj wszystko ładnie na ekranie.
Tak, już linkujemy teraz.
No i powiedzcie mi, dobra, no to sezon festiwalowy, jesteśmy powiedzmy w połowie, jest połowa lipca, jesteśmy na Shantaram.
Lecą lajki na fejsie od razu.
Zresztą, jak wczoraj mówiłeś, już nie pierwszy raz.
No. Mhm.
Także ja, tak.
Trzeci, no.
I tu jest,
ŻYWi JOŁ po raz drugi, ja osobiście po raz trzeci, no.
tu się fajnie wraca, bo jest dobre miejsce, dobra aura, fajni ludzie.
No jest najlepiej, no. Z dzieciakami się super przyjeżdża.
Z dzieciakami, dokładnie. No ale teraz jest jeszcze kwestia dalszej części sezonu i ewentualnie gdzie was szukać koncertowo, czy jest jakaś lista w internecie, czy publikujecie jakby, proponujecie coś na przyszłość, jeśli chodzi o koncerty, żeby was spotkać.
No. No. Tak, ja mam to mniej więcej ułożone. Na to pewnie nie zdążycie, bo pewnie nie zdążę opublikować tego, bo jutro gramy <laughs> w
<laughs> W Bieszczadach, tak?
W Bieszczadach, w Ustrzykach Górnych na festiwalu Trzy Światy.
Bieszczadach. Tak, później, tydzień później Stacja Wolimierz, to się nazywa Gypsy Festival Cygani
Cyganizacja. Tak.
Cyganizacja, tak? <laughs>
Cyganizacja, tak.
w Wolimierzu, w Izerach. Później już chyba później jest już Polish Folk, co?
Potem Polish Folk.
To jest Polish Folk, który tutaj Lolek i Carlos.
Tak, właśnie, może ja tutaj wyciągnę prosto z plecaka.
To wy jesteście twórcami Polish Folku?
My jesteśmy
O,
Tak?
twórcami Polish Folku, tak.
dokładnie tak.
To ja nic nie wiem o tym jeszcze.
To już
No więc tak.
To
tutaj wręczamy na twoje ręce
Tutaj otrzymasz.
ja się zapraszam.
zaproszenie oficjalne.
Oczywiście, jak
Zapraszamy
<laughs> Aż
najbardziej.
również
dziękuję, aż dziękuję.
Jak najbardziej.
publiczność oglądającą na Polish Folk.
Przyklej sobie więcej.
Polish Folk.
Polish Folk.
W tym roku oprócz nas i będzie tam jeszcze Góral, Orkiestra Świętego Mikołaja, Antonina Krzysztoń,
I na Krzysztof.
O.
Elektrokebab, no może mniej.
Tak, to taki wynalazek prosto z Aten.
<laughs>
Dobra, ale gdzie?
Wydłubaliśmy człowieka z ulicy i to jest niedaleko
Koło Piły,
Koło Piły.
Piły.
Koło Piły.
przy naszym studiu.
Przy studiu, dokładnie przy studiu nagrań, które...
Studiu Kotłownia.
Festiwal jest bezpłatny w ogóle.
Ale data jest też dobra, bo to jest 30 sierpnia i do 1 września.
Takie dokopanie przed szkołą, tak.
Tak. Tak.
Powiem wam, że
Mało wtedy się dzieje, bo już jakby ludzie mają tendencję spadkową, jeśli chodzi o festiwale, a my jeszcze dokładamy do pieca na sam koniec, nie?
Takie dożynki, no.
dożynki.
Dożynki festiwalowe.
Tak, i w tym terminie zawsze się imprezy udają, bo jest po żniwach. <laughs> Super.
Także już tam się wszystko w tej chwili przygotowuje.
Coś jeszcze latem?
Czy coś jeszcze?
Latem to już chyba wszystko, nie?
Chyba latem wszystko.
No jest kwestia zimy, no ale to właśnie ten
No.
Mamy już na jesień.
menedżer, management, tak, listopad, tak?
Listopad. Mamy jeden weekend na razie ustawiony w listopadzie.
Ale jakby ktoś nas bardzo chciał zaprosić, to jesteśmy do dyspozycji.
Tak.
Jest otwartość, tak?
Jesteśmy chętni.
Na Lubelszczyzna jest tu 8-10 listopada Rzeszów, Ostrów. Jaki tam jest Ostrów obok? Świętokrzyski? Nie.
Ostrów, Ostrowiec Świętokrzyski.
Ostrowiec Świętokrzyski i Lublin.
Ostrowiec Świętokrzyski.
To 8, 9, 10 listopada.
Słuchajcie, wspaniale.
Wszystko znajdziecie na naszych profilkach.
Szukajcie pod żywioł, żywi, ją, tak?
Yo!
Jo.
A to utrudniliście.
Właśnie, właśnie.
<laughs> Ale nie ma lekko, nie ma łatwo, a warto. No i pewnie się spotkamy znowu na jakimś festiwalu. Ja bym was też chciał zaprosić przy okazji na Pramen. Oczywiście tam jest inaczej, bo to jest taki cyganizacyjny bardzo festiwal.
Unplugged.
Lubimy.
I wypada na Kupalnockę. No to może coś w ten deseń.
To już w przyszły rok byłby.
Trzeba gacie wieczorowe.
Przygotujemy coś właśnie tak unplugged, ale nie
<laughs>
I
Ja wiem, ale to nie,
tak.
wiatr.
wtedy jest wieczór tak raczej krótki, to nie wiem, czy może lepiej w kąpielówkach, tak.
Dlatego gacie muszą być kąpielowe. <laughs> Tak.
Odpowiednie, odpowiednie.
Bo to już można wtedy.
To my bierzemy, już to w ciemno bierzemy.
Jest silny element wody i to robi otwartość, także jakbyście przyjechali, zagrali, a nas może będzie stać, to bardzo by było fajnie, nie? Także też zapraszam. No i Polish Folk. I ŻYWi JOŁ.
Yo!
Yo.
Karola, Karol, Bartek.
Michał.
Piękna muzyka, <laughs> poetyckie teksty. Pozdrawiamy Wojtka i pozdrawiamy Łukasza i Karola.
Łukasza i Karola. I Julkę, która też gościnnie z nami grywa.
I Stefkę.
A, jeszcze Stefkę, no.
I Stefkę.
Stefkę, dokładnie. Kochamy was, słuchajcie.
I Gimi.
I wszystkich ludzi.
Trzymajcie się zdrowo i przychodźcie na koncerty, gdzie gra ŻYWi JOŁ.
Yo.
Yo!